Cześć, tu Marek z kanału bikel kropka p l. W tym odcinku pokażę Wam, jak poruszać się po ekranie przeprogramowanego wyświetlacza K T L C D trzy połączonego z silnikiem T S D Z dwa z wgranym otwartym oprogramowaniem Open Source Flexible Firmware z chłopaków z Endless Sphere'a. Jeżeli jeszcze nie wiecie, to do silnika T S D Z dwa od firmy tongsheng można wgrać otwarte oprogramowanie, które zdecydowanie polepsza nam, y, odczucia z jazdy. Dużo przyjemniej nam się jeździ, ponieważ możemy wszystko skonfigurować tak, jak, y, sobie tego życzymy. Stopnie wspomagania możemy dopasować dokładnie do naszych potrzeb. Mamy to już dobrze przetestowane, ponieważ Ania od dłuższego czasu ujeżdża, y, ten silnik z tym wyświetlaczem i z tym oprogramowaniem na swoim Cubie i jest z tego super, super zadowolona. A sam silnik w stanie dostawy, tak jak producent przewidział, niestety nie przypadł jej do gustu. Także przeprogramowanie silnika daje naprawdę dużo, dużo więcej wrażeń, oczywiście pozytywnych wrażeń. Ok, mamy nasz wyświetlacz K T L C D trzy, włączymy go sobie środkowym przyciskiem na pilocie. Ok, mamy włączony. Może na wstępie omówię, jak mniej więcej zaprogramowane są przyciski tutaj. Na głównym ekranie oczywiście strzałka góra i dół to jest zmiana stopnia wspomagania. Natomiast jednokrotne naciśnięcie przycisku środkowego, czyli włącznika, przełącza nam grupy wskazań. Po prostu wciskając włącznik przechodzimy o jedną grupę wskazań wyżej i tak daleko, aż dojedziemy do ostatniego i znowu od początku. Czyli jeden, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i te grupy oczywiście coś znaczą, a wartość, którą one wskazują, pojawia nam się w tym miejscu tutaj na dole, w oryginalnym polu dystansu i to właśnie na nich odczytujemy. Troszeczkę mało czytelnie jest, bo gdy mamy już wybraną jakąś grupę, ona po chwili znika, pojawia nam się prędkość i w zasadzie tak na pierwszy rzut oka nie wiemy, co ta wartość tutaj przedstawia, czy to jest zasięg roweru, czy to jest dystans przebyty, dzienny, czy całkowity. No musimy to wtedy sprawdzać, czyli najlepiej jeszcze raz przeklikać się pomiędzy grupami. Każda grupa ma swoją podgrupę. Pomiędzy grupami, tak jak mówiłem, przełączamy się jednokrotnym naciśnięciem włącznika, a pomiędzy podgrupami, yy, robimy taki dwuklik z przytrzymaniem górnego przycisku. Zaprezentuję to. Dwuklik z przytrzymaniem i przełączyłem się na grupę jeden jeden. Dwuklik z przytrzymaniem i jest grupa jeden dwa. Dwuklik z przytrzymaniem i wróciliśmy do początku, bo tu akurat są trzy podgrupy zero jeden dwa. Przygotowałem sobie taką ściągawkę, żeby pokazać, która grupa i podgrupa co oznacza. I dla przykładu jeden zero to jest dystans dzienny, jeden jeden to jest dystans od włączenia, jeden dwa to jest dystans całkowity. No reszta opisu tak jak widać.
I to, co ma tutaj być pokazane, ile tych grup, czy ma być każda po kolei, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czy może tylko pierwsza i piąta, to sobie możemy też skonfigurować w ustawieniach, tak żeby dla tych, którzy nie potrzebują się przełączać pomiędzy wszystkim, no to żeby były tylko te dla nich najważniejsze rzeczy. Dobra, czyli wiemy już, y, jaką funkcję ma przycisk włącznika i dwuklik z przytrzymaniem górnego przycisku. I jeżeli przytrzymam dolny przycisk i mam ustawiony tak zwany tryb y, wspomagania pchania roweru, silnik zada mi obroty na koło, a koło prędkości pojawia się znaczek ludzika. I to też możemy sobie skonfigurować, że w zależności od trybu wspomagania inaczej będzie nam pomagał iść. Na tym ekranie jeszcze możemy przytrzymać jednokrotnie środkowy przycisk z dolnym przyciskiem. Da się to zrobić jednym palcem. Wówczas odwracamy stan migania lub nie migania tego napisu assist. W momencie, gdy on miga, to mamy tryb drogowy, legalny, czyli z ogranicznikiem dwieście pięćdziesiąt watów i dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. A gdy on świeci światłem ciągłym, to wtedy mamy tryb off-road, czyli pozaustawowy, tyle ile silnik jest w stanie wykrzesać z siebie energii, czyli około tych osiemset pięćdziesiąt watów. I wtedy możemy sobie prędkość osiągnąć bez ograniczeń, czyli około czterdzieści pięć na godzinę bez problemu. Jeżeli przytrzymam naraz górny i dolny przycisk, to wejdziemy do menu konfiguracji. I to menu konfiguracji również jest podzielone na grupy, podgrupy i tylko są tutaj cyfry. I do tego również potrzebujemy ściągawkę, żeby wiedzieć, która wartość w menu i która podgrupa za co odpowiada. I dla przykładu mamy grupę zero, w której są podgrupy od zera do siedmiu. I dla przykładu pokażę Wam, jakbym chciał zmienić obwód koła, to muszę wybrać zero i dwa. No i zróbmy to. Grupa zero, jeżeli ona miga, no to znaczy, że mogę ją teraz zmieniać. Klikam jednokrotnie mm, przyciskiem włącznika środkowym. Teraz jestem wewnątrz tej grupy i tutaj już sobie strzałkami góra-dół zmieniam podgrupę. Ja akurat chciałem na dwójkę, po to, żeby móc zmienić obwód koła. Ona mi tu cały czas mruga, czyli że akurat to pole ja edytuję. Jeżeli jeszcze raz wejdę przyciskiem włącznika, czyli środkowym, to zacznie mi wtedy migać dolna wartość. To jest właśnie obwód koła i w tym momencie mogę sobie to edytować. Żeby się wycofać z tego menu, no to też przyciskiem włącznika środkowym, ale jego trzeba przytrzymać w tym momencie i to kilkukrotnie, no bo jedno przytrzymanie cofa nas o jedno pole, czyli z tego migającego będzie na to migające, później się cofniemy do głównego menu, no zobaczcie, przytrzymuję Ok, teraz miga ten, teraz mogę znowuż to zmieniać, prawda? Czyli jestem jakby w menu zero i poruszam się pomiędzy y, pozycjami w, w grupie zero. Teraz się cofam o jeszcze jedno, czyli przytrzymuję środkowy i wróciłem do głównej grupy wyboru do menu konfiguracyjnego. I tutaj mogę teraz zmieniać te grupy, tak? Czyli przejść na kolejną, na przykład grupa pierwsza, tak jak teraz tutaj miga na ekranie, to by były ustawienia baterii, grupa druga to stopnie wspomagania i tak dalej. Żeby wyjść z powrotem do głównego ekranu, to trzeba jeszcze raz przytrzymać środkowy przycisk. I jesteśmy. No i tak to wygląda. Może jeszcze pokażę, jak resetować dystans dzienny. Po pierwsze to musimy być na grupie pierwszej. jeden zero to jest dystans dzienny właśnie. I żeby go wyzerować, to musimy zrobić dwuklik z przytrzymaniem, ale dolnego przycisku. I tak długo go trzymać, najpierw zacznie migać ta wartość, a później się wyzeruje. Czyli robimy dwuklik z przytrzymaniem dolnego przycisku. Miga, miga, miga i zero. I możemy puścić. I w tym momencie mamy dystans dzienny wyzerowany.
W opisie pod filmem znajdziecie link do strony z projektem otwartego oprogramowania, w którym znajdziecie wszystkie szczegóły, jak zainstalować, jak obsługiwać właśnie to otwarte oprogramowanie. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania do otwartego oprogramowania, to śmiało piszcie w komentarzach, postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Jeżeli nie poradzicie sobie z instalacją na własną rękę, to zapraszam do kontaktu, mogę wykonać dla Was taką usługę. Od pewnego czasu prowadzimy także grupę na naszym Facebooku e-BIKEL-owcy. Jest tam już sporo dyskusji na temat elektryfikacji sprzętów, także zapraszamy Was do dołączenia do tej grupy. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować tego kanału. Na teraz to już wszystko. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!